Cześć dziewczyny, właśnie wybieram się do salonu fryzjerskiego, aby e, odświeżyć fryzurę. E, mam w planach podciąć końcówki i rozjaśnić troszkę włosy u nasady, wykonać sombre. E, także stwierdziłam, że jest to idealny moment na to, aby nagrać kolejny filmik. Zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję, że miło spędzicie czas w moim towarzystwie. Wizyta w tym salonie fryzjerskim jest tak naprawdę częścią mojego dużego planu zdrowotno-urodowego, ponieważ zbliża się koniec roku i stwierdziłam, że jest to idealny moment na to, aby zrobić taki gruntowny przegląd swojego organizmu i żeby tak gruntownie o siebie zadbać. Ostatnie miesiące miałam bardzo aktywne, zabiegane i nie miałam za bardzo na to czasu. Także w ciągu kolejnych, najbliższych tygodni chciałabym wykonać podstawowe badania, czyli badanie krwi, cytologię, U S G jamy brzusznej, U S G piersi, przegląd zębów i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o takie kwestie urodowe, to na pewno chciałabym wybielić zęby i w tym celu, znaczy może nie w tym celu, ale umówiłam się już na scaling i na mm, piaskowanie, żeby przygotować zęby do tego zabiegu. Jeszcze nie wiem, czy wykonam zabieg w domu, czy może w salonie, nie w salonie, w gabinecie stomatologicznym. I co jeszcze? Chciałabym jeszcze wykonać lifting rzęs, ponieważ takie tradycyjne przedłużanie się u mnie nie sprawdziło, ponieważ wywołało uczulenie i nie chciałabym już więcej ryzykować. A moje rzęsy są krótkie i takie niezbyt gęste, także mam nadzieję, że lifting okaże się strzałem w dziesiątkę. No i co jeszcze? I chciałabym jeszcze właśnie pójść do fryzjera, ale to właśnie robię dzisiaj. Także lecę się szykować, ubierać i zabieram Was ze sobą. Ok, ja już jestem gotowa, ubrałam się dzisiaj bardzo ciepło, bo wieje, jest zimno i pada, także mam nadzieję, że nie zmarznę. Założyłam wełniany sweter, błyszczące spodnie i kozaki do kolan. Wszystkie ubrania podlinkuję Wam w opisie filmu.
Miałam odezwać się do Was wczoraj po wyjściu z salonu, ale tak strasznie wiało, padało i było bardzo zimno, że nie byłam w stanie utrzymać aparatu w dłoni. Wróciłam też o dwudziestej drugiej, byłam bardzo zmęczona, bo musiałam jeszcze załatwić kilka spraw, także padłam na wyrko i usnęłam. Jak widzicie, włosy zostały delikatnie pojaśnione, wyglądam, jakbym wróciła z egzotycznych wakacji. Mi taki naturalny efekt bardzo się podoba. Mam nadzieję, że Wam również i że tym razem widzicie różnicę. Do rozjaśniacza został dodany smartbond od Loreal Professionnel, który chroni włosy między innymi podczas rozjaśniania, także ich kondycja nie uległa pogorszeniu. Końcówki zostały podcięte o trzy cztery centymetry, jak widzieliście zresztą na filmie, na prosto. Także ja jestem bardzo zadowolona, włosy wyglądają o wiele lepiej, są zdrowsze i twarz została w końcu delikatnie rozświetlona. Właśnie kurier przyszedł z moim zamówieniem i pokażę Wam, co zamówiłam do domu. Prześcieradło z gumką w kolorze jasny szary na moje łóżko w moim pokoju. Jest to prześcieradło z satyny bawełnianej. Kupiłam też takie zwykłe szare poduszki, poszewki na poduszki i poszewki we wzorze koniczyny marokańskiej. Te poszewki miały być do salonu, ale zobaczymy, czy będą tutaj pasowały.
Nowe poszewki prezentują się znakomicie, idealnie pasują do zasłon, tylko muszę je jeszcze wyprasować. Muszę Wam powiedzieć, że zamówiłam tylko kilka testowo, żeby sprawdzić, czy będą tutaj pasowały i czy nie będą tandetne, ale wszystko jest ok i muszę domówić kolejne. No czekaj, Minia. <laughs> O! No śliczna jesteś, chodź, musi ostygnąć, chodź. No chodź, bo gorące, Minia. No gdzie jesteś? No gorące. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i do następnego. Pa, pa! Końcówki zostały podcięte o trzy cztery centymetry.